Witajcie ogrodniczki i ogrodnicy. Ogrodnictwo to jeden z niewielu zawodów opierających się na myśleniu o przyszłości. Dzisiaj posadzimy tulipany, a efekty naszej pracy będziemy podziwiać dopiero wiosną. Kiedy słyszymy hasło wiosna, przychodzi nam na myśl słońce, krokusy i tulipany. Mnie tulipany kojarzą się jeszcze z 1 maja, ale to już chyba tylko mnie. Żeby tulipany zakwitły, muszą przejść okres przechłodzenia. Jesienią po posadzeniu ukorzenią się i przeczekają zimę, by zakwitnąć wiosną. Odmian tulipanów są tysiące w 15 grupach. Cebulki wszystkich grup są dostępne w naszych sklepach. Do sadzenia wybieramy zdrowe, twarde cebulki i bez plam. Jeśli cebulka straciła brązową łuskę, a sama jest cała i zdrowa, to okej, też będzie dobra. Na pewno nie kupujcie cebulek miękkich, ani takich z nalotem zielonym lub różowym. W ogóle z żadnym nalotem nie kupujcie. A, nie zapomnijcie o osłonkach dla nich, bo wiecie, nornice tylko czekają. No i tu znowu prośba do Was. Nie jeden tulipanek z każdej przegródki, a kilka lub nawet kilkanaście. Mówiłem już o tym, kiedy sadziłem mieczyki. Poza tym nie wszystkie tulipany kwitną w jednakowym czasie. Jeśli zrobimy jakiś ekstremalny miks, kupując po jednej cebulce, to może się zdarzyć, że przez 3 miesiące będą nam zakwitały pojedyncze kwiaty. Raz tu, raz tu, raz tu. I w ogóle do kitu. Ani to ładne, nie mówiąc już o jakimś bukiecie do wazonu. Dlatego nastawiamy się na tworzenie barwnych plam kwiatowych. Da nam to wspaniały efekt i szansę na piękny wiosenny bukiet do wazonu. Wygodną sprawą jest kupowanie cebulek w tak zwanych kapersach. W woreczkach po kilka sztuk. Od razu mamy paczuszkę i do tego zdjęcie, więc łatwo będzie ustalić miejsce sadzenia w ogrodzie i nie pomyli się nam, który to tulipan i jaki ma kolor. A wiecie, że w Holandii na początku XVII wieku zapanowała tulipanomania? Cebulki rzadkich odmian tulipanów były warte tyle, co kilka krów, a nawet dom. Ludzie tracili majątki, by zdobyć cebulki tych pięknych kwiatów. Tylko gdzie oni je wtedy sadzili? Ale potem w 1637 roku na giełdzie nastąpił krach i wszystko wróciło do normy. Dość ogólnie ujmując sprawę, można by rzec, że wysokość roślin niemal determinuje okres kwitnienia. No bo tak. Najwcześniej zakwitną nam malutkie tulipany botaniczne Kaufmana, Griega i Fostera, których wysokość zaczyna się od 15 cm.
Potem 40-centymetrowe pełne i single, a w końcu półmetrowe triumfy, liliokształtne, papuzie i najwyższe, osiągające nawet 70 cm tulipany Darwina. Pod koniec tego tulipanowego pochodu pojawią się jeszcze botaniczne 10-centymetrowe tardy. Moi drodzy, każdego tak jak mnie dzisiaj mogą boleć plecy. Dlatego cebulki w koszyczkach przygotuję przy stole. Dla wygody. Cebulki w sklepach pojawiają się wcześnie, bo już nawet w sierpniu. Ale nie po to, żeby je od razu posadzić, tylko żeby się w nie zaopatrzyć. A wtedy jest największy wybór. Termin sadzenia, którego niektórzy się sztywno trzymają, to od połowy września do końca października. Tak jest najlepiej. Ale jeśli zrobimy to ciut później, to tragedii nie będzie. Tym bardziej, że jesienie coraz dłuższe, a zimy coraz cieplejsze. Łaskawa aura spowoduje, że cebulki zdążą się ukorzenić. Tulipany nie lubią cienia, ale weźcie pod uwagę, że jeśli posadzicie je w pobliżu drzew, to w okresie kwitnienia tulipanów drzewa nie mają jeszcze liści, więc wszystko jest ok. Bardziej chodzi o cień rzucany przez jakieś stałe elementy architektury. Budynki, wysokie płoty, altany. Jedni wolą szeregi, a inni rzędy. A ja nie jestem zwolennikiem drylu wojskowego. Nie będę tak sadził. Posadzę na okrągło. Dzięki temu nie będę miał barwnego sznurka, a barwną plamę. W takiej ziemi cebulki mi się lepiej ukorzenią. Sadzimy tą piętką do dołu. Stąd wyrosną korzenie. Sadzimy na głębokość trzykrotnej wysokości cebulki w odstępach od kilku do 10 cm w zależności od odmiany, do żyznej, przepuszczalnej gleby. Tulipany nie lubią mokrego, gliniastego podłoża. I jak zwykle lekko przyklepać i podlać. A kto nie sadzi w koszyczkach, niech skorzysta z sadzarki. Aby w kolejnych latach mieć równie piękne kwiaty tulipanów, po przekwitnięciu trzeba odciąć kwiatostany, by energia tulipana poszła w tworzenie się cebul potomnych, a nie nasion. Po zaschnięciu liści robimy wykopki. Dzieje się to gdzieś z końcem czerwca. Wykopane cebule przebieramy, odrzucając zbyt małe jak na odmianę, nadgniłe z plamami. W suchym i chłodnym miejscu przetrzymujemy do września i znów wkopujemy. Dobrze jest co roku zmieniać miejsce sadzenia tulipanów. W tym samym miejscu mogą rosnąć tak co 4 lata. Dzisiaj posadziliśmy tulipany. A wiecie, że wiele ich odmian nazwano na cześć słynnych Polaków? I tak w ogródku możecie sobie posadzić Mikołaja Kopernika, Lecha Wałęsę czy prezydenckie pary Kwaśniewskich, Komorowskich, Kaczyńskich i wielu innych. Byle nie za blisko siebie. Do zobaczenia. Jeśli się podobało, subskrybujcie nasz kanał. Kliknijcie w dzwonek, a będziecie na bieżąco.